Ruina, niebogo łe, tutaj nie wiadomo jak, nikt w to nie wierzył, że cokolwiek z tego będzie. Wszyscy się stukali o tak. No jednak pomalutku doszliśmy do tego i w 2007, dokładnie 26 września, już po remoncie postanowiliśmy, że zrobimy tutaj centrum ogrodnicze. No i tak jak mówię, to już jest teraz trzeci sezon. Na początku jak strasznie baliśmy się, czy w ogóle nam się tutaj coś uda. Spółdzielnia socjalna. Ludzie tak podejrzliwie na nas patrzyli, co to tu będzie się działo. Jeszcze jak Barka to ciągle się kojarzy z ludźmi jakimiś bezdomnymi, że to tu, no nie wiadomo, coś najgorszego. Nie, nie, okazuje się, że my jesteśmy tutaj, w ten teren wtopiliśmy się.
Dzień dobry, pani Krysiu.
Dzień dobry, witam pana.
Przyszedłem po zamówione już wcześniej krokusy.
Tak.
Niech mi pani powie, czy tulipany o tym czasie jeszcze można też posadzić?
Dopóki ziemia nie zamarzła, oczywiście, że tak. Ja tutaj panu pokażę hiacynty, które mam zasadzone już w doniczkach, przygotowane.
Już pani przygotowała.
Tak, no tak, dla klientów.
Święta tuż, tuż.
Tak, zgadza się, a klienci szukają czegoś takiego.
Proszę mi powiedzieć, ile kosztuje?
50 zł.
Bardzo proszę.
Dziękuję ślicznie.
Zakupy w tych sklepach jest to, można powiedzieć, obowiązek nasz, mieszkańców okolic, mieszkańców Kwilcza, no ponieważ musimy wspierać ludzi, którzy pracują i starają się pracować, chociaż są duże trudności w tej chwili.
Dzień dobry. Proszę, obiadki. Wygoda, smaczne obiady. Czysto w ogóle, nie? Na całą okolicę to już słynne jest i że naprawdę. Są inne tu, ale my się przyzwyczailiśmy właśnie tu do tego, nie?
Ceny są w miarę atrakcyjne, jedzenie jest bardzo dobre.
Dziecko jest w przedszkolu, ja z mężem tylko. No to wtedy dokupuję na przykład kotleta, czy bardzo dobre jedzonko jest. To był bardzo dobry pomysł z tymi obiadami.
Czyli dwa.
Co? Dwa. Tak. Ja jestem z wykształcenia technik ekonomista. 17 lat pracowałam w PGR-ach, później byłam na bezrobociu. Dziękuję bardzo. Jak zaczęłyśmy gotowanie, to tak było. 10 obiadków, tak, tak skromnie. Ale tak się pomału rozkręca i coraz lepiej. To jest Kwilecka Spółdzielnia Socjalna, jadłodajnia. My gotujemy obiady na wynos, ludzie jedzą u nas na miejscu, robimy cateringi, robimy małe przyjęcia. Także mamy dużo zamówień. W Kwilczu z pracą jest kiepsko. No nie ma, jest urząd gminy i parę prywatnych zakładów, także dużo właśnie młodzieży do Poznania dojeżdża do pracy, Międzychód, Pniewy, Sieraków, a w Kwilczu to raczej kiepsko.
Jesteśmy na terenie przedsiębiorstwa społecznego Diakonijna Spółka Zatrudnienia, spółka z o.o. Gmina jest udziałowcem tej spółki i przekazała właśnie tą halę na potrzeby tego przedsiębiorstwa. Proszę bardzo. Tutaj w tym miejscu gdzieś 2/3 hali będzie zajmowała produkcja elementów, które są jako części zamienne do samochodów. Będzie to produkcja dla dużego koncernu samochodowego. Ma być też duża sala wykładowa tam dalej oraz pomieszczenia socjalne. Duża sala wykładowa, dlatego że tutaj też będzie działalność społeczna.
Od wielu lat współpracujemy z Niemcami, z Fundacją Wohnen Beraten, z organizacjami, które zajmują się osobami wykluczonymi społecznie. I to, co najbardziej nas uderza w tej współpracy, to to, że ich system pomagania jest tak zorganizowany, że zaczyna się oczywiście przez różnego rodzaju integrację, przez szkolenia, przez różnego rodzaju kursy, ale kończy się pracą. I to jest to, czego nam tak naprawdę najbardziej brakuje.
To jest ośrodek Barki wybudowany wspólnie z Duńczykami dla wszystkich spółdzielń, stowarzyszeń, które są przy Barce. Jednakowoż jest on ośrodkiem otwartym. Mogą korzystać z niego wszyscy inni mieszkańcy okolicznych wiosek, okolicznych miasteczek.
Oczywiście ośrodek jest nakierowany na prowadzenie przede wszystkim dla rodzin i dzieci o najuboższych dochodach, ale oprócz tego musimy prowadzić też zwykłą działalność, aby ten ośrodek utrzymać. Na ośrodku powstaje tutaj klub żeglarski, również przy udziale i współpracy z samorządem gminy Kwilcz.
Robię zakupy do przygotowania cateringu na 40 osób. Do tego jest potrzebna sałata, do tego są potrzebne rzodkiewki, pomidory koktajlowe, jabłuszka, żelatyna będzie potrzebna, majonez. Prosiłabym wystawić fakturę na Kwilecką Spółdzielnię Socjalną.
Okej, nie ma sprawy.
Czym się dekoruje suma, a czym się dekoruje szczupaka?
No, sum No nie jest żadny, to nie ma różnicy, tyle że no ryba się jest inna, nie?
Czy to jest jakaś różnica?
I na przykład te ryby
Elementy dekoracyjne mogą się powtarzać, nie?
tak, Elementy dekoracyjne jak najbardziej.
Nie muszą być.
Takie Elementy, które pasują konkretnie do ryby, takie jak cytryna, jajko, majonez.
majonezu może Być też troszeczkę.
Najpierw musimy się z tym wyrobić.
Tak.
No, jeżeli nam pójdzie lepiej jak dotychczas, to mamy zamiar sobie ulepszyć pracę i kupić sobie sprzęt odpowiedni, no więcej na przykład zastawy stołowej. No wszystko, co jest nowoczesne, byśmy sobie chciały na pewno ulepszyć. No, idziemy do sklepu na przykład i ktoś nam się pyta, o co dzisiaj serwujecie? O, to możemy sobie zamówić obiadek. I tak jeden od drugiego, jeden od drugiego. I jak zrobiliśmy komunię na przykład, no to już teraz mamy zamówienia na komunię na 2 lata do przodu.
10, tu 10, tu 10, tu 10 i wtedy sztućce kładziesz diabełki, nie?
Aha, to tak zrobimy, no. Tak zrobimy, no.
Dans le cadre d'une année sabbatique que j'ai prise entre
Po 4 latach nauki w liceum przyjechałem do Barki. Tu obserwuję problemy ludzi i to, jak działa pomoc społeczna. Próbuję dociec, w jaki sposób bezrobotni, osoby z problemami dążą do sprostania wymogom współczesnego świata.
Widzę, że sprawy idą w dobrą stronę. To fascynujące, w jaki sposób barkowicze odpowiadają na wyzwania. Zrozumiałem, że pomoc instytucjonalna nie wystarczy. Bardzo ważna jest wola samych bezrobotnych. To ona umożliwia im uporanie się z problemami. Bezrobotni często nie nadążają w zbieraniu informacji, jakie wysyła współczesny świat, a administracja nie zawsze rozpoznaje ich potrzeby.
Aussi efficace qu'on doit l'être dans une réception de cet ordre-là. Je crois que c'est une grande preuve.
Panie, które pracują tu w kuchni, zapewne przez długi czas nie widziały dla siebie szans, a dzisiaj serwują jedzenie ważnym gościom.
Pendant longtemps, ne croient pas en leurs capacités et ce soir savent qu'ils Des maires, des gens qui sont connus.
Jestem pod wrażeniem.
Moi, je suis très, très impressionné.
I mówią, że jesteśmy naprawdę wytrwałe, żeśmy tak długo czekały. No a my mówimy, jak się posadzi, jak się sad zakłada, no to trzeba czekać za tym. No my tak samo.